Zeglazu, całą nockę pomozu, hej zegluj, ze że całą nockę pomozu, jakże ja mam zeglować, gdy na świecie ciemna noc, noc, noc Zeglazu hej ze zeglazu, hej hej i ze zeglazu, Całą nockę pomozu, hej, że ze Całą nockę pomozu! Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszę skrzyki na ławie, to wiesz, to głos ma. Złapię, jestem za gardzie, zrobię to o Jestem hip-hopowcem i nie czuję się Zapijam sługa browcem, wątrobę wódą katuję też Mam wiele pomysłów na życie, realizacja marnie Nie słucham nigdy cudzych słów, słów biorę terapię I gram tej. mam fanbase, to fajnie Na pannę nie liczę, jak dzielę z kim życie To mnozę kielisek potem Albo dodaję pas do pasa Skończyłem z tym na lusterku, już nie mam Adidasa I nie chcę widzieć znów Go wolę posiedzieć z lówką Nie chcę paniem na krótko, już trochę wbijam chuj w to Bo ile będę cytał w głupich SMS-ach Od tej suki zechce seksa, może wpadnę z i puknę o. Zbyt wiele w kurwień, się w ciosach, puszczę słowo Potem witam się z lustrem, ją i pytam co to jest za gość Kolejne perspektywy w morzu w Statki pełne skili, chcącego z nowego to nie dobrze widać Reto, nowy boss, na tej łajbie Kiedy wchodzę wtedy nie zdebuja, wychodzę to science jest te grubej ryby, ja nie widzę na to sans Ty brałyby w sumie, gdyby nie wokół śmierdzące majetki godem, uh. Co się patrzy z Gram santy po co mi wase panny Na deski do łajby, godem, Gramy pance, pan y, rozpierdol Za mało już dla mnie, klepa 16 W 95 tu przyszedłem, czyli w czasach, gdy twój idol zamienił Progres na regres i kurwa ciągle tak wszędzie, bo klepie, force na fejmie i reto, Skończę to szczęście i więcej, tu tak nie będzie Łot, what? what, what, what Wypływam na moza jak barbarossa Słyszę skrzyki na łajbie, to wystrogo smas, łapy rystę za gardzio zrobię to tak Skurwy synu mój bo... Pływam na moza jak barbarosa Słyszę krzyki na łajmie, to jest to włos ma oh. te zagarnie zrobię to tak oh. Skurwy synu no mów mi bos Mogę pieprzyć jak gram i Zemam to co jest darem moje wersje jak panny kładą mi się tu same I zawsze te najlepsze rozłożę z nogi to poj mi pokazuje, z mi kim jestem układając w znak Victoria. reto Retos jada, bo zgłodniał dość głodówki tej Na YouTube zaglądam jak do lodówki pełnej po brzeg się gotówki testu, test Nie cekam na test Związek jest jak narkotyk, ja czysto od w miechu w seściu niszy A jak skończysz z tym, to tęsknisz, chcę znowu Ale boisz się kroków i patrzysz przez łzy Wszedłem w tę grę jak Rambo, nikomu szansę ma A złapie te przyza gardło, potem wyprowadzę w las. Bang bang, lubię wypić, pluję spirytusem na was By wyliczyć procentowo, który pierwszy się poskłada I dam wam ogień paradoksalnie, bo ostro zatli Dzisiaj jak dziwki, będziecie lapszy ciągnąć zapałki Odpalam sługa od sługa i puszczam z dymem Jak leje woda się wuda, to puszcza z klinem Ona jak kredyt chłonie z chętnie, Słyszę stare stopuj. Zabije nas procentem jak policyc w skali roku Twoje skile jak pustki w Tokio nie istnieją bez sas Moje skile jak pustki w Tokio nie ma dla nich miejsca Kiedy płynę by zgubić ogon, gubię, bo to bestka, Kiedy płynę by was jadam, ogon ginie w moich stękach, Tonąc będziesz się trzymał, tratwy blady niczym drzak Leżąc na niej, stwierdzę, że nie ma miejsca na dwóch goodbye Mniej pozytywna wersja, nie będę po tobie płakał Patrząc jak to nie resta, odejdę i nie pomacham uh. Wypływam na moza jak Barbarossa słyszy skrzyki na łajbie to wiesz, kto głos ma Złapię resztę za gardio, zrobię to taką Skurwy syno, mów mi boss man. Wypływam na moza jak Barbarossa Słyszy skrzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma Złapię resztę za gardio, zrobię to taką Skurwy syno, mów mi boss Bos, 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 man, bos, bos, man, bos, bos, <Szysk> <Szysk> hej, żegluj ze zeglazu Całą nockę pomozu, hej, żegluj ze całą nockę pomozu Jakże ja mam żeglować, na świecie ciemna nos. Noc. Noc. Zeglazu, hej, żeglazu, hej. Hej, ze, zeglazu, całą nockę pomozu. Hej, żegluj ze, całą nockę pomozu. Słyszę na łajwie, to bez to głos ma za gardzie, zrobię to, o tak, o, to tak Nie jestem hip i nie czuję się Zapijam sługa browcem, wątrobę wódą katuję też Mam wiele pomysłów na życie, realizacja marnie Nie słucham nigdy cudzych słów, cudzych słów biorę terapię i gram pay. Mam fanbase, to fajnie, na pannę nie liczę Jak dzielę z kim życie, to mnożę kielisek potem Albo dodaję pas do pasa, skończyłem z tym na lusterku Już nie mam Adidasa, damn I Chcę widzieć znów, go wolę posiedzieć z go nie chcę paniem na krótko. Już trochę wbijam chuj w to, bo ile będę cytał w głupich SMSach Od tej suki zechcę seksa, może wpadnę znów i puknę ją Zbyt wiele wkurwień, wącuję się w ciosach brustę słowo, potem witam się z lustrem ją i pytam co to jest za gość Kolejne perspektywy w mozu podzepływam Statki pełne skili, czego z nowego to mnie dobrze widać Reto, nowy boss na tej łajbie Kiedy wchodzę wtedy nie zdebuja, wychodzę, to są jest Chcecie grubej ryby, ja nie widzę na to zans, Ty brałeby w sumie, gdyby nie wokół Śmierdzące majtki gadem uh. Co się patrzy z gram Po co mi wase panny na deski do łajby gadem uh. Gramy pance, pan y, rozpierdol za mało już dla mnie klepa trzeski W 95 tu przyszedłem, czyli w czasach gdy twój idol zamienił progres na